W polskim fakturowaniu szykuje się prawdziwa rewolucja. Mówimy tu oczywiście o obowiązkowym krajowym systemie e-faktur, znanym szerzej jako KSeF. W tym materiale sprawdzimy, co ta zmiana tak naprawdę oznacza w praktyce dla absolutnie każdej firmy w kraju. Brzmi nieźle, prawda? I to zdanie właściwie idealnie chwyta sedno całej tej zmiany. To ma być po prostu koniec ery papieru. Zaczyna się pełna digitalizacja, gdzie każda faktura ląduje w jednym, bezpiecznym, centralnym miejscu i już nigdy nie ginie. No dobrze, zacznijmy od absolutnych podstaw. To, jak firmy działały przez lata, wystawiając i dostając faktury, no cóż, to wszystko właśnie odchodzi w zapomnienie. To naprawdę fundamentalna zmiana. Era papieru, skanów, załączników w mailach, to się kończy. I to bezpowrotnie. Okej, ale czy ta rewolucja dotknie wszystkich od razu, w tym samym momencie? Otóż nie do końca. Ustawodawca na szczęście przewidział pewne wyjątki, takie okresy przejściowe. Sprawdźmy więc, kto dokładnie może jeszcze przez chwilę oddechnąć i ma trochę więcej czasu na przygotowania. I tutaj okazuje się, że są dwie takie główne grupy, które dostają trochę więcej czasu. Mogą one wstrzymać się z pełnym wdrożeniem KSeF aż do końca 2026 roku. Z jednej strony mamy przedsiębiorców, których sprzedaż, powiedzmy, jest niewielka, a z drugiej, no cóż, firmy, które wystawiają faktury przy użyciu kas fiskalnych. To wszystko sprowadza się do kilku naprawdę kluczowych dat, które warto sobie zapamiętać. Luty 2026, wtedy rusza obowiązek dla większości z nas. Potem, koniec 2026, to jest ten moment, kiedy kończy się taryfa ulgowa dla tych dwóch grup, o których mówiliśmy. No i wreszcie 1 stycznia 2027. Od tego dnia nie ma już żadnych wyjątków. KSeF staje się absolutnie obowiązkowy dla każdego. Dobra, a teraz skupmy się na jednym superważnym szczególe tego całego okresu przejściowego. Chodzi o pewien próg finansowy. I uwaga, bo kryje się w nim mały, ale bardzo istotny haczyk. Taka pułapka, która może sprawić, że obowiązek wejścia do KSeF pojawi się znacznie wcześniej, niż by się wydawało. I oto ona, ta kluczowa liczba. 10 tysięcy złotych. Dokładnie tyle wynosi maksymalna miesięczna wartość sprzedaży brutto, która pozwala jeszcze przez chwilę działać po staremu, czyli na fakturach papierowych czy mailowych. Warto to zapamiętać. 10 tysięcy złotych brutto. Miesięcznie. No dobrze, to spójrzmy na konkretny przykład, żeby to lepiej zrozumieć. Mamy firmę, która przez większość roku trzyma się poniżej tego progu 10 tysięcy. Ale nagle przychodzi, powiedzmy, listopad, super miesiąc, sprzedaż idzie w górę. I bach, próg zostaje lekko przekroczony. Pytanie brzmi, i co teraz?
I tu właśnie jest ta pułapka, o której mówiłem. Wystarczy jeden raz przekroczyć te 10 tysięcy i koniec. Obowiązek korzystania z KSeF staje się stały, nieodwracalny. Nawet jeśli w grudniu, styczniu i kolejnych miesiącach sprzedaż znowu spadnie poniżej progu, to już nic nie zmienia. To jest, mówiąc wprost, bilet w jedną stronę. No dobrze, skoro znamy już te zasady, to pojawia się bardzo praktyczne pytanie. Jak, tak zupełnie technicznie, wystawić taką e-fakturę w KSeF? Jak się do tego w ogóle zabrać? Jakie mamy opcje? Okazuje się, że są cztery główne drogi, żeby połączyć się z systemem. I co fajne, są tu opcje dla każdego. Zaczynając od w pełni zintegrowanych programów finansowo-księgowych, które wiele firm już i tak ma, aż po zupełnie darmowe, państwowe narzędzia, z których może skorzystać dosłownie każdy. No tak, ale to wszystko prowadzi do kolejnego bardzo ważnego pytania. Co z osobami, które po prostu nie korzystają z komputera na co dzień albo nie czują się pewnie w świecie cyfrowych technologii? Czy system jest na to gotowy?
I tu dobra wiadomość. Tak, pomyślano o tym. Prawo jasno mówi, że można upoważnić do wystawienia faktur kogoś innego. Może to być zaufany pracownik, albo, co pewnie będzie częstą praktyką, po prostu biuro rachunkowe, które i tak prowadzi księgowość firmy. To spore ułatwienie.
Okej, do tej pory skupialiśmy się na wystawianiu faktur, czyli na tej części sprzedażowej. Ale przecież jest jeszcze druga strona medalu, równie ważna, prawda? Czyli faktury, które my sami otrzymujemy od naszych dostawców. Faktury kosztowe. I tutaj, uwaga, zasady gry są zupełnie inne. To jest absolutnie kluczowe, żeby to rozróżnić. Te wszystkie okresy przejściowe, te wyjątki, o których mówiliśmy, one dotyczą wyłącznie faktur, które my wystawiamy, naszej sprzedaży. Zupełnie nie mają one zastosowania do faktur, które my otrzymujemy. Co to oznacza w praktyce? Cóż, może się zdarzyć taka sytuacja, że firma sama jest jeszcze zwolniona z wystawienia faktur w KSeF, ale jej dostawcy już tam są. A to znaczy, że trzeba będzie i tak zalogować się do systemu, żeby po prostu pobrać swoje faktury kosztowe. Inaczej ich nie będzie. I tak cała ta transformacja zostawia nas z jednym końcowym pytaniem. Czy KSeF to tylko kolejny obowiązek i, powiedzmy sobie szczerze, utrudnienie, czy może jednak, patrząc szerzej, ten scentralizowany system cyfrowy to jakaś nowa szansa dla biznesu? Może drzwi do większej efektywności, lepszej analizy danych? To jest chyba pytanie, z którym warto każdego zostawić.